Witam, ja jestem Pablomessii, a to jest mały poradnik, jak nagrywać y, dźwięk, jak nagrywać grę, potem to wszystko zgrać w programie Camtasia Studio i jak ten dźwięk y, poprawić, odszumić i podgłośnić. Dobrze. Żeby nagrać swój dźwięk, ja teraz nagrywam swój dźwięk razem z nakręcaniem z Camtasia Studio. Mm, żeby nagrać swój dźwięk, żeby potem móc go podgłośnić, Od, y, musimy pobrać program, który jest darmowy. Tu dajecie na dziewięć, żeby było dobrze. Tutaj macie tak. I input. I teraz yy, włączyłem nagrywanie. Yy, włączyłem nagrywanie. No i widzimy, to jest trochę cicho. Właśnie nie wiem, czemu ostatnio mi wzięło i tak cicho się robi, kurde. Nie wiem właśnie dlaczego. Dobra, klikamy eksportuj. Na przykład, na przykład, na przykład yy, będzie to plik. Będzie to po prostu plik. Nie, mamy tutaj plik. Otwieramy program Goldwave, w którym będziemy podgłaśniać i otrzymać dźwięk. On też jest darmowy, taki, no można go kupić, bo on ma tam licencję, gdzie można robić yy, więcej rzeczy, ale to są podstawowe ograniczenia do amatorskiego podgłośnienia dźwięku. Widzimy coś ciche? Yy, włączyłem nagrywanie i trochę są szumiki, szumy. Tutaj kombinujemy i na przykład dajemy dwadzieścia pięć, potem podgłośniamy, sprawdzamy, czy jest dobrze. Yy, włączyłem nagrywanie. No, jest bardzo dobrze. Jak chcemy jeszcze raz, to chyba nam się podgłośni. Tak, trochę nam się podgłośniło. Yy, włączyłem nagrywanie. No. Widzicie, żeby nakręcać yy, grę, obraz gry, ściągacie po prostu yy, yy, Frapsa. Program Fraps jest darmowy, ale można go kupić. Jest darmowy w wersji demonstracyjnej, można go kupić. Kosztuje tam chyba trzydzieści dolarów. Nie wiem dokładnie, bo ja tego nie kupiłem. Tutaj F P S-ami się nie zajmujemy na razie. Move, to jest najważniejsze. Tutaj klikając Change albo w to, ustalamy, gdzie mają się nasze filmy nagrywać, yy, zapisywać, jak się będą nagrywać. Tutaj ustawiamy sobie yy, przycisk, którym będziemy uruchamiać i zatrzymywać nasze nagranie. I koniecznie, koniecznie nie, klika, nie miejcie tego włączonego, bo jak Fraps nagrywa dźwięk z gry, Znaczy może nagrywać dźwięk z gry, wtedy ty, wy tam musicie w Audacity włączyć dźwięk z gry, z którego nie wiem, jak to się robi. Ja to wszystko wyłączam, żeby Audacity nagrywało i dźwięk z gry, i nasz, naszą narrację. Nie wiem, czy to będę musiał zmienić. Tutaj klik dajemy na full size, nie half size, tylko full size. Tutaj po prostu klikamy trzydzieści F P S i to dwadzieścia dziewięć kropka dziewięćdziesiąt siedem. I tak. Z Frapsem to na razie tyle. To możemy zasejwować. E, dobra, jak już zasejwowaliśmy w tym, to żeby obrobić nasz film, którego niestety nie przygotowałem. Kurde. Nie przygotowałem. A dobra, kit z tym. Dobra, mamy tutaj program Camtasia Studio. Yy, program jest bardzo prosty w obsłudze, jak się nauczycie go obsługiwać. Ja muszę tylko tu znaleźć jakiś, kurde, no. Muszę znaleźć tutaj jakiś tylko filmik. Chwilowy.
Cześć, z tej strony Pablomessii.
Nie. Kurde. Na przykład z Dead Space'a jeszcze nie usunąłem. To bierzemy import media i importujemy tutaj swój filmik i dźwięk, który zapisaliśmy przez program Goldwave, nagrany przez z programem Audacity. To montujemy. Bez kitu, bo to już jest tym. No, no, no. Kurde, zapomniałem, że to już jest obrobione. Ech. Kurde, delay, delay. Poczekajcie.
Witajcie, ja
O kurde, no. Nie ma żadnego filmu. Dobra, to chwilowo nagramy nasz film. Na przykład z Minecrafta. Dobra, mamy z Minecrafta, nagrywamy. Na przykład sobie nagramy jakiś serwer. Na przykład serwer co ja krawczę. Dobra.
Właściwie tutaj nic nie ma tak na spawnie. Można się bić na spawnie, wszędzie kurde się można bić. Sorry. Mm, telefon. Dobra. Jak już to nagraliśmy. Czekajcie chwilę. Ten moment w filmie zostanie przyspieszony. <clears throat> Okej, jak zapisał się nam ten plik, to mamy dźwięk. Otwieramy program Camtasia Studio. Jak już mówiłem, importujemy <clears throat> ten filmik i nasz dźwięk. Czyli to w tym przypadku będzie to to. Import media. A w tym przypadku będzie to to. To załadujemy na audio dwa. Nie może być na audio jeden, tylko na audio dwa. I tutaj, na przykład, i tutaj dajemy tak. Troszkę chcę wydłużyć, ale tego się nie da, tak?
Yy, włączyłem nagrywanie.
Widzimy, włączyłem <laughs> nagrywanie. To się wszystko ładnie nagrywa. Nagrało.
Yy, włączyłem nagrywanie.
No. To wszystko się tak wszystko nagrało. Żeby zapisać, to klikamy Produce and Share. I tutaj gdzie chcemy, ja to zawsze daję na YouTube. No. To by było na tyle z tego poradnika. <clears throat> Myślę, że poradnik będzie pomocny. Ja tak zawsze nagrywam swoje filmy. Mówi do Was Pablomessii, nara i cześć.